Chrysler PT Cruiser.
Ja pierdolę! Nie, to się nie dzieje naprawdę!
Miał być retro cool, a wyszło retro cool, mać, co to jest. Wygląda, jakby projektant tego cuda wziął rodzinę i zjechał z nią na tarce z górki. Przecież to coś wygląda jak idź i nie wracaj. Ten przeszczep na kołach to król wiochy stylizowanej na retro. Jakby ktoś chciał zrobić hot roda, a zrobił co najwyżej hot doga. To auto jest tak brzydkie, że jak widzisz je na ulicy, to zaczynasz już rozumieć, po co są produkowane bomby atomowe. Może i jest brzydki, ale na pewno znajdą się jakieś plusy, prawda? No nie, ta chuj na kółkach miała silniki od 1.6 do 2.4 i to z turbo, z czego, jak możecie się domyślać, ten pierwszy rozpędzał się do setki w rok kalendarzowy, 2.0 lubił mieć wycieki z każdej możliwej uszczelki, to samo w przypadku diesla, natomiast 2.4 z turbo ciekał jak chomik po kółeczku o trzeciej w nocy. Tylko co z tego, skoro jest zajebisty problem z częściami do tego samochodu? Notorycznie pękały tam sprężyny. Nie wiem, z czego oni je zrobili, może z Cheetosów serowych? I poza tym ma całkiem drogie części, a weź znajdź jeszcze mechanika, który będzie chciał w tym wynalazku coś zrobić. Powodzenia. Przecież to wcale nie musiało istnieć, a mimo tego i tak to auto sprzedało się w ponad milionie sztuk. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia.